Pytanie.
Eee...
Ja cię kocham, nie gryź mnie.
Bydło.
Daj się kochać.
Nie krzycz.
Ej, pozwolił.
Czekaj!
<laughs> Jaki miły.
A to ty jesteś w tym in... Dobra, nieważne, jestem retardem, to ty jesteś... To dosłownie... Godzinę po starcie.
Jak godzinie postawcie?
Pamiętasz mnie?
Dobra, dobra, no go... dwie godziny max.
To jakie... Jak ja już, ja już mam jakieś dwanaście godzin na liczniku.
Czyli pamiętasz. Czego chcesz?
No.
A nie wiem, to ty chyba się do każdej ściany kleisz.
Abby tutaj była. Dokąd poszła?
Nie wiem. Jeśli strzelisz, to zaroi się tu od żołnierzy.
Ale ty zginiesz. Powiesz mi, co wiesz, a może pozwolę ci żyć.
Siedem łapek w dół. Ludzie.
Mogliśmy cię zabić.
Może trzeba było. Albo mogliście się odpierdolić od Jackson.
Gdzie są moje multikonta? Trzeba będzie połapkować w górę.
Gdzie Abby?
Wciąż słyszysz jego krzyki?
Co?
Ej, to będzie na filmie.
No i to, że matę wyzywałem też, no więc mniejsza.
Ja słyszę je co noc. Tak. Skurwiel dostał to, na co zasłużył.
Ty suko! Pomocy! Intruz! Hej, na pomoc!
A faktycznie ty mi dałeś na drugim koncie. Okej. Dobra, przepraszam. Pomyliłam konta.
Czyli za, za szybko poszłem, bo tam były jeszcze jedne drzwi, które mogłem y, otworzyć, a...
Hej, na pomoc! Nora! Nie uciekniesz mi!
Jest.
O, i już trzy łapki w górę, jak miło.
Co tam, co tam od ciebie Kawka chciał?
Eee, bo kanał. Wasta, nie tylko ty masz problemy z hostownią.
To sobie zgadza.
Słyszysz, Wasta?
Tak, słucham.
Zgadnij, co u mnie odjebał hoster.
Co?
E, nie powinien update'ować mi TeamSpeaka, bo ja mam bezpośredni wgląd do TeamSpeaka i ja mogę update'ować co kiedy chcę. E, bo przez V P S A, nie? A co on odpieprzył? Update'ował mi tak, że mi wypieprzyło całego TeamSpeaka.
Mam cię!
Więc ja jestem od rana wkurwiony.
Mhm.
Nawet tam nie rejestruj się, bo ja za chwilę będę robił tego.
Po, wiesz, i powiedz gdzie.
Nie, ja będę na V P S stawiał. Może akurat postawimy dwa TeamSpeaki na jednym V P S-ie. Może się uda.
Wtedy, wtedy wiesz, bym się założył, nie?
A, to wtedy byśmy dokupili jednego większego V P S, ale pierw na razie małego, później po prostu zobaczymy, że jak się da na tym małym, to później pójdziemy na większego jakoś.
Rzucić broń!
Jakieś za dwie dyszki czy coś.
Odłóż broń! Puścimy cię wolno, pogadam z...
Zamknij ryj!
Rzuć broń! Ręce do góry!
Zjeżdżajcie!
Nie masz dokąd zwiać!
Dobra. Baw się was.
Już.
Ty dałeś mu donate'a?
Co?
No i widzisz, już masz łapki w górę. Ciekawego się białej zmieniło przez te piętnaście sekund?
Mhm, goni kurwa miółka.
Wypierdalaj.
Się denerwuję, słyszę samo.
No i zażarło mi ucho.
To dobrze, że tylko ucho. To jakby ci się do szyi dorwało, to już by był problem.
Kurwa, wypierdalaj. Pan zombie. Chcę się wyleczyć.
Kurde, w sumie można by iść spać.
Co, nawet jeszcze jedenastej nie ma.
Tylko że ja nie śpię od wczoraj od czwartej.
A, no to, no to chyba tak.
Bo z wczoraj na dzisiaj noc to miałem no na kiblu.
Jazda bez trzymanki mówisz?
Nie no właśnie surfowanie na desce.
Coś czuję, że ominąłem jakąś ważną część znajdki. O, słyszę ją.
Ale Kuba ma bardzo ładny głosik dzisiaj. Tak bardzo wysoko.
Kuba?
No.
Te, jaki denerwujący jest. O tak.
Nie, wcale nie.
Aha.
Jak dziecko, Jezu, wszystkie dzieci takie są.
Uczyć się nie chce w ogóle.
Hej, Nora.
Żadne dziecko nie chce.
O Boże!
Nawet ja nie chcę.
No. Tak, ja jestem na studiach i dalej mi się nie chce.
Ale on nie, nie umie czytać i pisać.
Ale ja się dopiero w pierwszej klasie nauczyłam.
Ale, ale umie, ale umie wyzywać ludzi po, tak w cudzysłowie po angielsku.
Ale dobra, jak byłam w jego wieku, to nawet na zegarku się nie znałam.
Gdzie Abby?
Nie potrafiłam powiedzieć, która jest godzina, nie potrafiłam czytać, pisać. Dopiero w pierwszej klasie. Nie. W sumie w pierwszej klasie też mi ciężko szło.
Wdychasz zarodniki.
W drugiej klasie dopiero umiałam, tak powiedzmy, w miarę.
To ty.
Ale znowu, może nie jestem najlepszym wyznacznikiem.
Świetlik.
Heh.
Świetlików już nie ma.
No po prostu ja się uczyłam tylko rzeczy, które mnie interesowały.
Bardzo dobrze.
Jak mi brat powiedział, że przestanie mi czytać wiersze Tuwima, to stwierdziłam, dobra, walić to, nauczę się <laughs> czytać sama.
Gdzie Abby?
I tak już po mnie. Dlaczego miałabym ci powiedzieć?
Bo mogę to przyspieszyć. Albo sprawić, że będzie znacznie gorzej.
Pomyśl, co on zrobił. Ilu ludzi przez niego zginęło.
O, no to zrobimy, że będzie strasznie gorzej.
Ostatnia szansa.
Nie. Nie zdradzę przyjaciółki.
Puuu!
A to moje, a to moje bekanie było złe. Ja tam, ja tam widzę wycinanie.
No, w sumie. I to jeszcze przez Kubę.
Kuba. Ja nawet go nie słyszę.
Aha, to radzę słuchać, bo za chwilę będzie kolejny raz kurwisynie.
Uuu, to tego nie usłyszałam.
Dopiero na powtórce filmu zobaczysz, jak on kurwy synie!
Busiu, do pokoju.
Ja czekam na dziewiąty odcinek, żeby zobaczyć, jak mój kot mruczy.
Kogoś.
Ale tak, moja mama jak oglądała, to ten... Przez, w, w pewnym momencie zaczęła słuchać tylko Kuby, właśnie co w tle on mówi.
Kuba, idź do swojego. Puk, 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 puk.
To ja.
Właśnie, bo ona chyba pierwszy raz zabiła kogoś, kto nie był, wiesz, zakażony.
Jak? <laughs> Zabijam przecież przed chwilką mnóstwo ludzi.
No, chodzi mi teraz właśnie, nie?
Nic ci nie jest?
Chryste. To twoja krew?
Ukrywa się w takim akwarium. Okej. No chodź. Umyjemy cię, dobrze?
Mm. Twarda z niej sztuka, nie?
Mhm.
To chyba powinienem dać tego, będzie tutaj też trochę na gości. Ewentualnie przygotuję się.
Do góry.
Wastuś, ile daj se grę?
Eee, Lwiesar, chodzi ci o tą grę? No to o tą ma pożyczoną od kolegi.
Uuu. Ale blizna.
U. Na razie to jeszcze rana.
Ale też miała bliznę. Z innej strony.
Mm.
No, znajomy pożyczył mi konto.
Mm.
Lwia serce!
Właśnie, Wasta, to ile cię, to ile cię kosztowała? Dobrą przyjaźń czy poczucie własnej wa- wartości i godności?
Wydusiłam to z niej.
O, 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 słuchawki będą.
O, nice.
Ja jeszcze bardziej nie będziesz słuchał, słyszał Kuby. Kurde, to źle chyba.
Już dobrze.
To będzie już...
Nie, bo dzisiaj Mazja może powiedzieć, że dzisiaj nie, nie idzie się ze mną dogadać przez telefon, bo e, szum.
Oj, w ogóle się nie idzie z nim dogadać. Nic nie słyszy, co się do niego mówi.
Nie chcę cię stracić.
Ja, ja, ja tak się czuję właśnie w tym momencie.
I chyba wiesz dlaczego, Madziu.
Wiem, wiem, wiem.
Pomyślę, że gry mają tyle uczuć.
Tyle czarnego ekranu.
<laughs> Kuba, siadaj normalnie. Ja ci, ja ci pokażę, co to znaczy być w grze według Kuby.
Czekaj, musimy odpalić streama.
Dobra, teraz trochę nie ogarniam. Dlaczego na telefonie mam szybciej niż na y, laptopie?
Nie, ale poforowało ci się pewnie na laptopie. Ale właśnie, wiesz jeszcze, mam do siebie propozycję życia, bo mamy za założony taki zakład, że nie będę miał dwóch y, subskrypcji na tym i jednak będę miał dwóch, dwie płatne subskrypcje na e, YouTubie, czyli tak zwany sponsoring, to Mato robi mi, mi tego, e, emotkę e, tego, parówczaka.
Mhm.
Uśmiechniętej parówki.
Uuu.
Nie wiem, to, to wiesz, bo żeby na przykład moja niby tak jak Cartman z parówką w ręce na przykład.
Mm.
To by było epickie.
Ale musi być druga subskrypcja. Płatna.
Jezu.
Co Jesus? Co Jesus? Jaki Jesus?
A to co?
Problem jest taki, że ja nie mam własnej karty, to jest karta mojej mamy.
Mm, ale nie chcę.
Problem jest taki, że ja kurde nie potrafię rysować.
Co zmadziałbyś się? Jakoś się dogadali.
Narysowałbym ci, ale nie mam piórka od tabletu graficznego.
Czekaj, to ja bym miała dać ci... Nie, ja to mogę zrobić, tylko że albo to robię, albo daję mu donata, żeby ktoś to zrobił.
Nie, nikt nie kupi zapewne.
Ja jestem, wiesz, jakim osobą po tych robię. Po kółkach najczęściej. A to w kółku chyba się nie zmieści. Chociaż?
Nie, to nie jest na P C, tylko na PlayStation cztery.
Napisał P S.
Aha. Tak.
Ale wiesz, Wasta jest upośledzony.
Nie no, bo mam daleko monitor, a tu zepsuł mi się Steam. Nie wyświetla czatu mi program.
No, no.
Twitcha, tylko YouTube'a.
Jak już jakieś logo próbuję zrobić albo coś, to ja zawsze robię w takim stylu.
Tak, tak.
Jak coś to jest dla Magdy, żeby spojrzała sobie.
Ale muszę zbierać... A jaki znowu kurs? Czy...
No właśnie, jaki kurs? Bo jestem aż ciekawa.
Można by ten... Sobie zagrać coś.
No, jeżeli ktoś... No, ja zawsze ma jakiś powód. Ale ptasie mleczko to nie żałuję. <laughs> Nie?
A ziemlaczka jest niedobre. W dużej ilości. Ale jestem martwy, ja pierdzielę.
No, spoko. Golden ratio, nie?
Po prostu dotarł do bardzo fajnego, bardzo fajnej miejscówki.
Do szpitala.
No. Jestem ciekaw, czy was to czai, gdzie teraz jest, bo wątpię.
No wiem, że jestem, wiem, że jestem w szpitalu.
Uuu, król słoneczny, nice.
No, ale to... To, wi to widzę, że jesteś, że jednak nie czaisz.
Co nie czaję?
No nie czaisz. Bo jesteś...
To szpital, gdzie Elia była operowana.
Jesteś w tym szpitalu.
Tak, no ta... Przecież widzę, jest młodsza.
Tak, ale i tak jesteś takim jest...
I tatuaż ma inny. To jest retrospekcja jej.
Byłam jedną z tych, którzy chcieli ścigać przemytnika.
No tak, a i tak jesteś upośledzony, bo nie czaisz od razu.
I dziewczynę.
Jak się mówi.
Powiedzieli, że nawet jeśli znajdziemy ją albo jakimś cudem kogoś innego z odpornością, niczego to nie zmieni.
Bo ja nie jestem teraz z tego, co widzę, tak?
Jedyna osoba, która mogła stworzyć szczepionkę
Ale no to chyba każdy wiedział, co się działo w jedynce.
jakimś cudem kogoś innego z odpornością.
No, ja wiem, co się działo jedynce, że ona była...
Niczego to nie zmieni.
No właśnie, no to każdy wiedział, co się działo w jedynce, więc mogłeś powiedzieć od razu.
Jakimś cudem kogoś innego z odpornością.
Ja pierdzielę, no nie musisz być zaraz takim hipokrytą upośledzonym.
Niczego to nie zmieni. Jedyna osoba...
Sorry.
Ale czekaj.
Ja nie wiem i on to robi dla mnie.
Eli!
A to ty nie widziałeś jedynki?
Nie.
Ona nie grała jedynki.
Smutne jest twoje życie, a, a to ja jestem piwniczek.
Dopiero zacznę grać, bo muszę pożyczyć od mojego brata. Jego konsolę i jego grę.
Co ty sobie myślałaś? Jak mogłaś zwiać w środku nocy?
Jego monitor. Jego pada. Jego pokój.
Myślę,
Rozmawiaj ze mną.
Dużo rzeczy do pożyczania.
że to ja.
Cholerny liścik nie wystarczy.
Że to ja jestem piwniczek, a to wychodzi na to, że jednak no nie taki największy.
Powiedz,
Ale z drugiej strony poszedłem spać.
co tu się stało?
Ale z drugiej strony mi się nie chce.
Ale znowu jak nie pójdę, to mój brzuszek zrobi mi cimci rymci.
Jeśli znowu mnie okłamiesz, odejdę.
Już mi robi cimci rymci.
I już nigdy mnie nie zobaczysz. Ale jeśli powiesz prawdę, wrócę do Jackson. Zniosę wszystko.
Kłamstwo. No co, wszystkich wymordował. Porwał ją. I, po, i okłamał, że nie jest lekarstwem, no.
Mm.
A to co? Nie, on nie okłamał, że jest lekarstwem, tylko że wzięli badania i tyle, no.
Nie, bo chodziło o to, że ona ma lekarstwo sobie, ale y, jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że ona umrze.
No, co ty nie powiesz?
No. Tak się skończyło ten.
No.
I on nie chciał do tego dopuścić, bo on ją pokochał jak córkę i pozabijał wszystkich i ją stamtąd...
No tak, no.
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 Ale ją, okła ją okłamał tym, że zrobili jej badania.
Tak, okłamał, że nie jest. Że zrobili badania, że nie jest, bo ona nie wiedziała, co się stało i że puścili ją wolno, a on wszystkich zamordował. Że ona nie jest lekarstwem, że ona...
Też was to, no nie zdradzajmy, hehe.
No jak już zacząłeś ten temat, żeby nie było, że nie znam fabuły, nie? Bo znam.
O, o mój Boże!
A Abby to jest córka przecież jednego z doktorków, którego on zajebał.
No tam był ino jeden doktor, który się zajmował szczepionką, więc...
Nie waż się mnie dotykać!
Jedyne co ci mogę powiedzieć, że, że później będziesz mieć plot twist trochę.
Wrócę. Ale z nami koniec.
To jest jedyne co ci powiem. W momencie jak powiedziałem Karolowi, co jest na starcie tego, co jest na starcie właśnie The Last of Us dwa, to powiedział pierdolę, nie kupuję gry.
<laughs> No co, co, co było takiego, że Joel ginie, nie?
No, no, ta, a on kurwa...
No. Ale to już dawno, dawno już nawet Kajone, tylko pozmieniali jednak końcówkę, bo tutaj nie będę mówił, bo było... Kajone gadał o tym, że Ellie ginie, a Ellie nie zginie.
No nie.
No, a Kajone gadał o tym, że Ellie ginie w połowie gry i się Abby gra. W sensie, gra się Abby od połowy i później jest pokazane, jak ona zabija ją, tak?
Ale kogo? Abby? Znaczy, Abby.
A, a Abby zabija Ellie.
Ale nie, no chyba na koniec gry nie, nie wydaje mi się, że tam było, że...
Ta, ale nie, chodzi o to, że był wyciek, co nie? Zasosony banowało youtuberów i tak dalej. I że jedno się potwierdziło, że, że Joel zginął, tak?
Ale według yy, przecieku było tak, że Abby pod koniec gry yy, miała zabić Ellie.
Dina? Jesse?
Że się sterowało, wiesz, że Ellie zabiła praktycznie wszystkich, co nie? I Abby zaczęła się, zaczęła ją szukać. Później ją zadźgała i niby wszystko miało się skończyć tak, że zrozumiała, że to było niepotrzebne, że w ogóle ten przelew krwi, bla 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 bla.
Kupię go. Zobaczymy. Ucieszyłbyś się.
Ech, ale wyszło jak wyszło. Za chwilkę chyba będę tam, tą znowu Abby sterował, coś czuję.
Dina? Jesse? Gdzie ta dwójka?
Ja w ogóle muszę się ręce umyć, bo czuję, czuję szynkę na rękach dalej.
Ale szybko się wykurowała.
No.
Je, jedna noc i już od razu biega.
Co ja zwróciłam?
Gdzie jest Dina? O, dobrze.
No bo wszystko ze swoją fiancé.
On, on chyba, on chyba wie, że ona jest w ciąży. Uuu. Co ona taka spocona wygląda by była? Chora?
Ktoś do ciebie na tym, na YouTubie napisał.
Siemano, kamyczuś. Był wspierający.
Miała ciężką noc. Zwracała wszystko pozorem.
Bardziej poznaj kamy, kamyczunia.
Mogłeś mnie obudzić.
Cześć!
Jest w ciąży?
<laughs> Zauważył.
Tak.
Ej, a... Aha, dobra, jest.
Kiedy będę? E, myślę, że taki za pół godziny.
Rozumiem, co chcesz zrobić.
No, coś takiego, bo ja też kiedyś muszę pójść spać.
Ale musimy z nią wrócić.
Albo może zrobię teraz przerwę.
Znowu do pracy.
Potrzebuję opieki, a tutaj nie ma.
Tak, wiem.
Muszę, muszę tamte odcinki dzisiaj po live'ie obciąć. Je wrzucić, wrzucić te, które są, ale nie są opublikowane.
Ale nie mogę zostawić Tomiego.
Te właśnie, Matu!
Jest tu przeze mnie.
No.
Bo ja ci pisałem, że bym potrzebował miniaturkę, mogę zapłacić, ale miniaturkę, wiesz, związaną z tym banem, co
Może ty z nią wróć.
Nie pójdzie bez ciebie.
koleś dostał, pamiętasz?
O Disie?
Nie, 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 nie. W sensie sobie dostał bana w trakcie gry.
Walić to.
Kojarzysz?
Kiedy to chcesz rzucić?
Ratujemy go.
Bo ja mam to na YouTubie, tylko nie mam miniaturki na to.
Słuchaj, to całe akwarium. Tommy nie znalazł jeszcze Abby. Poczekamy, aż ją znajdzie.
Jak będę się nudzić, to zrobię.
Możemy zostawić Dinę samą?
Tak chciała.
Okej.
Co?
Powiedzmy jej, że ruszamy.
Poczekam na zewnątrz.
Wiedziałem, że on...
Jasne.
Nie, wcale. Nie, nie po to się je dałem i zrobiłem.
Eee. Dobra, idę spać, chyba już pora. Elo.
Dobranoc.
User disconnected from your channel.
Skarbie. Musisz zamknąć drzwi. Dobra.
W sumie wiesz co, nawet ja bym sobie chwilę popatrzyła, jak gracie w D B D.
Do dzieła. Akwarium było gdzieś na wybrzeżu. To pewnie tędy.
Co?
Jak tam idzie? Dlaczego mam wyłączone?
Czy w tym mieście nie da się nie zmoknąć?
Miałam specjalnie włączonego Steama, żeby mi się pobierało. Okazało się, że mi się Steam skraszował. Jaki ból.
Do tych godzin, co teraz mam w save'ie, trzeba dodać tamte godziny, bo mi się e, ten... Mam, mam jedenaście godzin, plus tutaj było trzy, to mam ich aż e, czternaście godzin.
O. Hmm. Nice.
Coś czuję, że nawet w połowie nie jestem.